Koleżanki Nataszy zazdrościły jej, gdy dowiedziały się, że wychodzi za mąż za Artioma. W końcu on obiecał zabrać ją w podróż poślubną. To taka drobnostka, ale mężowie koleżanek nigdzie ich nie wozili. A tu prawdziwy mężczyzna. Sama Natasza nie wierzyła w swoje szczęście. Teraz trudno znaleźć dobrego, pracowitego męża. Takich zwykle od razu zabierają. A tu został jeden nietknięty i dostał się właśnie jej. Z Artiomem poznała się w pociągu podmiejskim. Jechali w tym samym wagonie, ale zaczęli rozmawiać dopiero, gdy wysiedli i okazało się, że idą w tym samym kierunku. Oboje zmierzali na urodziny na działkę. Jak się okazało, to była ta sama osoba. Wtedy Artiom powiedział, że nie chciał prowadzić, bo wieczorem prawdopodobnie będzie pod wpływem. Natasza od razu zauroczyła się jego poczuciem humoru. Potem zaczęli się spotykać. Artiom dużo pracował i zarabiał przyzwoite pieniądze. Natasza trochę mu ustępowała. Kilka lat temu zaczęła pracować jako pośrednik nieruchomości i całkiem jej to szło. Ale chłopak był programistą i miał dobre perspektywy. Zresztą dziewczyna na pieniądze patrzyła w ostatniej kolejności. Najpierw przyglądała się młodemu człowiekowi i wszystko w nim było wspaniałe. Może i nic by z tego nie wyszło, gdyby nie ten nieszczęśliwy wypadek. Po tamtych urodzinach dziewczyna się zastanowiła. Wydawało jej się, że programista to niezbyt dobry pomysł. Artiom dzwonił, rozmawiali przez telefon, ale dziewczyna wciąż odkładała spotkanie. Aż pewnego razu Artiom ze smutkiem powiedział, że miał wypadek. Na szczęście nic mu się nie stało, wyszedł tylko z potłuczeniami i zadrapaniami. Ale samochód był zupełnie zniszczony. Zaproponował, że napije się herbaty w kawiarni, tak jakby na cześć zmarłego samochodu. Cóż za uroczy chłopak, myślała Natasza. Było jej go żal. Rzeczywiście, w kawiarni przyszedł z siniakami, cudem wyszedł z tego cało. I właśnie od tego współczucia wszystko się zaczęło. Natasza już więcej nie zostawiała chłopaka samego. Widywali się tak często, jak pozwalała im na to praca. Oboje mieli sporo obowiązków, ale też niezłe zarobki. Wkrótce Artiom zaczął mówić o wspólnym życiu, a właściwie o ślubie. Chciał, żeby wszystko było na wysokim poziomie. Huczne wesele, a nawet obiecał zabrać ją w podróż poślubną. Wszystko to miał opłacić ze swoich oszczędności. Natasza była zakochana i po prostu nie mogła mu odmówić. Uradowana podzieliła się tą wiadomością z koleżankami, zebrała porcję zazdrosnych spojrzeń i zabrała się za przygotowania do ślubu. Tak jak obiecał, wesele opłacał narzeczony, także kupił obrączki. Panna młoda za własne pieniądze kupiła suknię.
Zrobiła fryzurę i makijaż, a także wynajęła fotografa i kamerzystę, bo Artiom naiwnie uważał, że każdy gość z normalnym telefonem zrobi świetne zdjęcia i filmy na pamiątkę. Po ślubie Artiom przyznał, że nie sądził, że to taka droga przyjemność, ale nie mógł zrobić inaczej, oni na to zasługują. Niestety, na wesele mu wystarczyło, ale już na podróż nie. Ale przecież podróż to nie najważniejsze. Odłożą, pojadą później za pół roku, z dwoma wypłatami łatwo będzie odkładać. I te kwestie odsunęli na później. Jednak po kilku tygodniach od ślubu mąż poinformował, że w jego firmie są problemy i programistów przechodzą na pracę zdalną. Na pół etatu. Jego praca mu się podobała i nie chciał szukać innej. Być może tam wszystko się ułoży. Kierownictwo już szuka inwestorów. Natasza to normalnie przyjęła. Sama taka jest. Gdyby takie trudności ją spotkały, nie szukałaby nowej pracy, tylko poczekałaby. Tym bardziej, że ma drugą połowę, która ją wesprze moralnie i finansowo. Gdyby dziewczyna wiedziała, z jakimi kłopotami boryka się firma jej męża, 100 razy zastanowiłaby się, zanim by współczuła Artiomowi i popierała jego pracę zdalną. W rzeczywistości mąż zrozumiał, że już ułożył sobie życie, założył rodzinę, więc nie musi się już tak napinać. Postanowił nie wracać do pracy. Ale, znając charakter żony, wiedział, że takiej decyzji BY nie zaakceptowała. Pewnie żadna żona nie pogłaskałaby po głowie męża bezrobotnego. I młody człowiek znalazł wyjście. Poskarżył się szefowi na jakąś poważną chorobę i powiedział, że może pracować tylko zdalnie, nie więcej niż 3 godziny dziennie. Przełożony zrozumiał sytuację podwładnego i zatwierdził taki układ. W efekcie wcześniej dobrze zarabiający mąż spadł do pensji 15 tysięcy, a podróż poślubna została odłożona na nieokreślony czas. Ale to tylko tymczasowe, myślała Natasza i współczuła mężowi. Jednak z czasem zaczęło ją irytować, że mąż do niczego nie dąży. Mógłby szukać jakichś dodatkowych zajęć, bo nie wiadomo, jak długo będą trwać problemy w jego firmie. Chociaż Artiom opowiadał, że ma pełno pracy, tylko wynagrodzenie jest małe. Ale żona widziała, że ciągle gra w gry komputerowe. Kurczę, no nie mogę przecież cały dzień pracować, złościł się mąż. Muszę się odprężać. Natasza również cały dzień pracowała i czasem w domu przy komputerze. I za każdym razem, gdy na niego spojrzała, mąż był w swoich czołgach. Taka sielankowa podróż w życie małżeńskie rozpoczęła się u młodej kobiety. Właściwie po ślubie w jej życiu zmieniło się tylko jedno. Teraz musiała sprzątać i gotować dla dwojga.
W pozostałym zakresie nadal pracowała, nadal wszystko kupowała, nadal polegała tylko na sobie. Okazało się, że mąż w sprawach domowych jest całkowicie niesamodzielny. Mieszkał z mamą i ona wszystko robiła. Jeśli była jakaś męska robota, typu naprawienie kranu czy sprawdzenie, dlaczego wyłączył się prąd, to zawsze przychodził sąsiad z pomocą. Co to jest opłata za media i jak to się odbywa? No przecież ty to wszystko robiłaś, sama wiesz jak. I żona harowała od czasu do czasu, zastanawiając się, czy nie pora szukać innej pracy. Artiom mówił, że jeszcze nie pora. Wydawało się, że wszystko mu odpowiada. Jego pensja w zupełności wystarczała na piwo, chipsy i zakupy w grach. A resztę może opłacać żona. Rano Artiom oglądał telewizję, nakładał jedzenie na talerz, robił stertę kanapek i śmiał się z jakichś głupot. To był jego sposób na odpowiedni nastrój. Praca wymagająca, nie można popełniać błędów. Jaką pracę Natasza tak naprawdę wykonywał, trudno było powiedzieć. To, co widziała, to jakieś tabele w Excelu, rzekomo raporty i różne drugorzędne bzdury. Nie trafiała na czas, gdy mąż programował, muszę się skupić, mówił Artiom. Łatwiej mi się tym zajmować, gdy nikt nie stoi za plecami, żona starała się nie stać za nim, ale w duchu go potępiała, jak można tak żyć. Ale widać męża nic nie niepokoiło. Po skończeniu swojego dnia pracy zaczynał się jego odpoczynek. Wieczorami Artiom pogrążał się w innej rzeczywistości. Ratował świat lub coś w tym stylu. Tak zaangażowany, że nawet nie słyszał, jak żona wraca z pracy. Co poradzić? Wzruszał ramionami mąż. Wiek technologii. Nie mogę się oderwać. Czołgi mnie wciągają, jakby to ja żyła w innej epoce. Z niezadowoleniem patrzyła na niego żona, ale Artiom miał na to niepodważalną wymówkę. Mężczyźni to nie kobiety. Mają inne zainteresowania. Wciągają ich gry. Poza tym żona może odpocząć w kuchni. Przecież lubi gotować. Z własnej głupoty Natasza już na początku ich związku powiedziała, że lubi gotować. Że to dla niej sposób na relaks po pracy. I teraz mąż to wykorzystywał, jak coś, to ci to przecież sprawia przyjemność. A nie sprawia. Zamówmy pizzę. Ale z twojego konta. Bo nie lubisz gotować. Oczywiście, Natasza lubiła gotować, ale nie po to, żeby na stałe karmić nierobę. Gdyby pracował i kupował produkty, to nie byłoby problemu. A tak to jest uciążliwe. Do kłótni nie doszło, bo wkrótce zachorował ojciec Nataszy. Wszystkie jej siły i uwaga poszły w tamtym kierunku. W domu przygotowywała szybkie posiłki i biegła do szpitala. Późnym wieczorem wracała do domu zmęczona i dzieliła się z mężem swoimi obawami. Opowiadała Artiomowi o stanie ojca.
Jak go leczą i jakie rokowania dają lekarze. Młoda kobieta wydawała się, że mąż jej słucha i przeżywa to razem z nią. Ale później zrozumiała, że martwił się o coś innego. Artiom milczał w napięciu, słuchając skarg żony. Ale w jej wypowiedziach wyłapywał najważniejsze dla niego koszty. Okazało się, że mężowi nie podobało się, że leki żona kupuje za własne pieniądze. Kolejny raz, gdy wróciła z szpitala, zapytał, dlaczego teść się nie leczy na własny koszt. Na pewno ma jakieś oszczędności, w końcu powinien dostawać zasiłek chorobowy. Gdy Artiom dowiedział się, że na leki potrzeba dużo pieniędzy, a teść nie ma takich oszczędności, zaczął oburzać się. Uważał, że lekarze celowo wyciągają pieniądze od pacjentów. Przecież leczenie jest darmowe. Trzeba przestać karmić tych nażartych doktorów. Artiom nalegał, żeby żona domagała się darmowych leków lub szukała innego, bardziej uczciwego szpitala. Natasza oczywiście nie zamierzała podążać za radami męża. Tata dopiero co został przeniesiony z oddziału intensywnej terapii. Nie będzie go nigdzie ciągać, a darmowa opieka medyczna nie obejmuje wszystkich leków. Żona też oburzała się, że mąż stawia jej takie zarzuty. Ona zarabia 5 razy więcej od niego, a jeszcze musi się przed nim tłumaczyć. Żona utyskiwała, że Artiom obiecywał utrzymywać rodzinę, a tymczasem siedzi jej na karku. Mąż nie rozumiał jej niezadowolenia. Mówił, że i tak ma wszystkiego pod dostatkiem. Sama przecież zarabia. Czego jej jeszcze potrzeba? A to, że oprócz tego, że ona zarabia na wszystko, to jeszcze robi wszystko w domu i gotuje, to jej obowiązek. Artioma zaczynało irytować, że żona go czepia. Natasza od rana coś oburza i idzie zadowolona do pracy, a on potem się denerwuje. I gdy żona kolejny raz zepsuła mu poranek, to jak prawdziwy mężczyzna, poskarżył się na to swoim znajomym. A tam doświadczeni żonaci mężczyźni dali mu cenną radę, z której tego samego wieczoru skorzystał. Gdy żona wróciła z pracy, zastała męża siedzącego przy kuchennym stole z surowym wyrazem twarzy. Młoda kobieta pomyślała, że jest niezadowolony z powodu pustej lodówki. Rano nic nie przygotowała, bo brakowało produktów, a poza nią nikt inny tego nie zrobi, ale mąż ma ciężką pracę. Chciała dziś coś kupić, ale po drodze do sklepu plany się zmieniły. Jednak Artiom i tak tylko mimochodem wspomniał o jedzeniu. Mówi, że na żywność brakuje, więc źle wydajesz pieniądze. A potem oświadczył, że żona musi oddawać mu całą swoją pensję, bo on lepiej nimi zarządzi, w przeciwnym razie złoży pozew o rozwód. I tu żonę poniosło. Zmęczenie po ciężkim dniu pracy jak ręką odjął, zaczęła histerycznie się śmiać. Gdy Natasza się uspokoiła, powiedziała, że spotkała szefa męża i dowiedziała się czegoś ciekawego. Już po tej frazie Artiom umilkł i nawet schował głowę w ramionach.
Słowo za słowo szef zapytał o zdrowie męża. Natasza dowiedziała się, że jej mąż, okazuje się, jest ciężko chory i sam poprosił o pracę zdalną za grosze. Nie zamierzała go demaskować. Powiedziała szefowi, że na razie nie ma o czym mówić. Mąż prawie nie wstaje z kanapy, co w zasadzie było prawdą. Znaczy, ciężko chory, biedaczek. A teraz spróbuj poskarżyć się swojemu szefowi na twoją żonę, która porzuciła umierającego męża, i Natasza powiedziała, że pomoże przyszłemu byłemu mężowi spakować rzeczy. Nawet opłaci taksówkę, żeby Artiom już tu więcej nie wracał. Niech gra w czołgi w mieszkaniu swojej mamy. Następnego dnia złożyła pozew o rozwód i sama zapłaciła opłatę sądową. Chorego przecież nie będzie obciążać, nie jest zupełnie bezlitosna. Młoda kobieta była w doskonałym nastroju. A później dowiedziała się, że Artiom nigdy nie miał samochodu. Wymyślił to, żeby się pochwalić. Wkrótce jej ojciec zaczął wracać do zdrowia. Niedługo go wypisują. Więc wszystko u niej dobrze. Potem z tatą pojedzie w podróż. Jemu też przyda się odpoczynek nad morzem. Dziękuję, że wysłuchaliście tej historii do końca. Proszę Was o wsparcie kanału przez polubienie. To dla mnie bardzo ważne. Do następnego spotkania.